Kurwa! Aaaa!
Zachodzę, zachodzę. A ty A jednak nie.
Aaaa!
Patrz na to. Pyk! Nagrałeś sobie? Masz do kolekcji wszystkiego daba.
Wysłał $2, ale było śmiechu co niemiara xd d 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
Dungeon Master. Change my whole entire house into a dungeon. Dungeon Master. Dungeon Master.
No, kurka wańcu, dobra. Tego mnie nie zabił. Zresztą z jednego tego nie trafiłem.
Nie no kurwa, nie da się takim tempem tego robić. Dawaj kurwa. Tak o. No i koks.
Nie! Ja pierdolę!
Jest, GPS, ma kudłaty pies. Po ulicy idzie pies, GPS,
GPS, GPS. Zajebiste, co?
Fajne, no.
Jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze. Jebać Disa kurwę z Wisa Matwiza Tetrisa Anubisa Dioniza Walizka Matiza Ramiza Wisa Introliza Hiperanliza Luiza Suareza Synteza Orteza Geneza Katecheza Gierczaka Raka JDJD.
Kurwa!
A masz tam lipa.
Ja pierdolę! Stary! Co tu się wydarzyło właśnie?
No ja nie mam pojęcia.
Jak mrugnął do niej okiem. Lol. A on niższy od niej.
Jebać disa szambonurka rurka wiewiórka, megarolo mu w odbyt.
Proste.
Jestem paskudnym, śmierdzącym trolem. Widzicie ten nos? I ten ryj? To jest ryj trolla.
Kurwa! One mogą do wody wejść? O kurwa! Nie, one mogą do wody, one mogą do wody, one mogą do wody, ja pierdolę! Aaaa! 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 Nie, zabiją mnie, zabiją mnie! Aaaa! Kurwa! No nie, no zabijają mnie. No.
And then like, whoosh, Blunderstores! And then like, whoosh, and I called him, right? And when I called him, I was like, whoosh, ult. And he was like, ah! And then he died.
Kozak, co to za szocik?
Weź ty zmierz dupę i masz.
Kurwa. Co do chuja. <laughs> Nie będę tego pokazywał na streamie, ale... <laughs> Iu.
Ale sobie chyba go nie za bardzo podniosę, co? Ciężko się go kopie. A, kurwa! Kurwa, pierdolę! A!
Idę, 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 idę. Idę, idę, idę.
Spalił. Ja się wybałem.
Pomogę ci?
Masz go chyba za to. Mogę się zatrzymać z tym, o kurde.
Ja pierdolę!
Dałeś mu się skill wyleczyć.
Wiem, wiem! Wiem, kurwa! No dobrze zagrał, no dobrze zagrał, nie wiem. Sorry, przegrałem właśnie ci grę.
O. Ze Snorlaxem nigdy nie jest zbijana piona. Mogę mu na mordę co najwyżej puścić bona.
Wyjebane mam w ciebie, Snorlax, rucham ci matę. Wziąłbym cię na matę. Spuściłbym ci się na klatę. Bo to mixed wrestling. Waliłbym ci na piersi. Kurwa, nie, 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 sorry.
Spoko, spoko.
Sorry, sorry.
Nie, spoko.
Zajebałbym ci puncha. Nie chodzi tu o ruchanie, bo nie jestem ciepły. Jestem od ciebie lepszy w waleniu cię na kurwę, dlatego ci zajebie.
Okej.
Lamusie.
Proste.
Oraz spierdalaj, rozjebany zostałeś, ghosterze, elo?
User was moved out.
No kurwa, nienawidzę tej gry! Przepraszam! I pod przegrana, no bo oczywiście wszyscy intują w tej grze.
Ale Aszkę wzięli. Megatron. Zostaw go, nie patrz na niego. No ty kurwa gnoju jeba. Nie. Dobra, może być to. Chyba. No co za gnój, Skyzor, ty szmulo. <laughs> Specjalnie to zrobił, widzieliście to?
Podbijasz do niej szybko, mówisz, sia laska, będę cię ruchał. I ona od razu, wiesz, leci na ciebie, bo jesteś takim hamem i leci na ciebie, bo to jest taka, wiesz, pewność siebie maksymalna. Nie?
Tak? Tak się podrywa dziewczyny? Bo ja myślałam, że to jest...
<laughs> Ale ona potem powie, nie, spadaj głupku, a tak naprawdę wraca na chatę i tylko myśli o tobie już, kurwa, z Niagara z cipki zwilżona, taka kapie i mówi, o Jezu, o Jezu, niech do mnie napisze i ty potem do niej piszesz, a ona mówi, jasne, jasne, zruchaj mnie i chociaż jest dziewicą, to już chce się pruć w dupę, bo tak ją podniesiesz i kurwa prujesz ją analnie, grudy sraki kurwa tryskają na ścianę, ona chce się kurwa jebać, chce, no tak jest.
Tak? A Maciek? Tak? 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 A jak mnie podrywałeś? Ej, Honej, a jak te kulki na streamie zrobić?
Co?
Jak te kulki zrobić?
Zapytałem się, to nie... Dobra, to ty potem zagadywałeś w jakiś głupi sposób,
No powiem ci tak, jestem z Krakowa i chciałbym pozdrowić Norberta, bo jestem jego widzem.
Zły kod podałem.
O ty kurwa, żeby cię Norbert w Warszawie Mustangiem przejechał.
Jest! Zabiłam, kurwa! Dobrze. Gdzie nawet Maciek się ucieszył. Wow, widzicie, jakie emocje na chacie są?
Murzynek.
Okej, musimy mówić też gaz, jaki mam dawać.
W prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Nie wiem, gdzie jesteśmy na torze.
W prawo, jesteśmy na tym najbardziej zakręcie, tak by najdalej. Okej, lewo, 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 mocniej, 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 mocniej.
<laughs>
Dobra, jedź, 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 jedź. Lewo jeszcze bardziej.
No nic, spaliłem, no co, zdarza się. Kurde, ogólnie ona była już prawie gotowa i ja mówię, dobra, jeszcze 2 minuty.
Widzieliście to? Ja pierdolę.
Jadę do Włochów. Do Włoszech. Spędzić wakacje. Znaczy, dla mnie nie są potrzebne wakacje, ale że tak powiem zostałem namówiony. Ja tam najchętniej siedział w domu całe życie, w swojej piwnicy. No ale wiecie jak to jest.
Więc dobrze. Czy ktoś był z was na serialu, właściwie na filmie It 2?
Nope.
Kurde, podobno jest super fajny.
Ale jedynka to taka średnia.
Słyszałem, że jest bardzo jak Stranger Things.
Tak, że to jest taka mroczna baśń. I chciałbym się wybrać, tylko jeszcze nie oglądałem jedynki. I się umówiłem z synem, że obejrzymy razem jedynkę, bo się boję sam. Mój syn ma 11 lat, na pewno będzie mnie wspierał duchowo. I potem pójdziemy razem na dwójkę.
<laughs> To nie jest dobre zdanie, stary.
Powiem ci, że bardzo